Dlaczego przestajemy po podrapaniu przynajmniej na kilka minut, na kilka sekund przestaje nas swędzić? Mianowicie pobudzamy wtedy zakończenia nerwowe bólowe. I tutaj, ponieważ z punktu widzenia przeżycia jednostki, tak ewolucyjnie, ból jest pewnego rodzaju sygnałem, że nam coś przeszkadza, że nam zagraża, prawda? No bo ja tutaj zawsze daję obrazowo studentom, tłumaczę, proszę sobie włożyć dwa palce do kontaktu, jak państwo kopnie prąd, to nawet państwo nie pomyślicie, a już tą rękę uciekniecie z tą ręką, bo tak organizm działa, prawda? Odruchowo uciekamy. Natomiast w przypadku świądu, bo to też jest mechanizm pewien obronny naszego organizmu, świąd nam służy po to, żebyśmy w jakiś sposób byli w stanie zniwelować pasożyty, ektopasożyty, które nam zagrażają. Przykładem niech będzie sławetny komar, prawda? I teraz tu nie chodzi o to, żebyśmy szybko uciekali, jak ktoś nas swędzi, bo to najwyżej ten komar gdzieś tam sobie podleci do góry i za chwilę znowu nas usiądzie i znowu nas będzie, że tak powiem, gryźć, czy tam kłuć, czy jak tam żądlić. Więc jakby świąd to jest pewnego rodzaju sygnał, że musimy zwrócić uwagę na tą swędzącą skórę i najwyżej w jakiś sposób tego pasożyta się pozbyć, na przykład go rozgniatając, prawda? I teraz jeżeli spojrzymy na to w ten sposób, to zrozumiemy, że podrapanie powoduje jakby pobudzenie drogi bólowej, która w pewien sposób łączy się z drogą świądową i są tam takie połączenia, my to tak naprawdę mówimy takie no, poprzeczne, można powiedzieć, synapsy, które hamują przekazywanie bodźców świądowych. I teraz wracam do tej gorącej wody.